Demos kratos, lud kreuje, lud czyni, lud rządzi, lud sprawuje władzę. Jak lud, to nie lud sprawuje w Polsce władzę, tylko partie polityczne sprawują władzę, partie, które mają monopol na wskazywaniu tych wybrańców. Możecie mieć geniusza w swoim okręgu, w swoim powiecie, człowieka altruistę, człowieka o wielkim sercu, bogatego, który nawet nie bierze, podobnie zresztą jak Sławy, grosza z tytułu uposażenia poselskiego. I cały powiat mógłby na niego zagłosować i wygrałby te wybory. Niestety ograniczony jest tym, że żeby w ogóle startować, a nie chce startować z żadnej partii politycznej, to najpierw musi stworzyć w połowie okręgów wyborczych w Polsce swój komitet wyborczy, czyli w 21 okręgach, na każdą listę wpisać minimum 10 kandydatów, z czego 30% kobiet, zebrać w ciągu krótkiego czasu 100 ponad tysięcy podpisów poparcia i przekroczyć 5% próg w skali całego kraju poparcia. To nie jest demokracja, tylko to jest partiokracja. To jest ta różnica. Do tego dochodzą jeszcze takie rzeczy, jak to, że przy okrągłym stole komuniści z częścią opozycji podzielili się władzą, podzielili się wpływami, podzielili się pieniędzmi, podzielili się mediami i media w obecnych czasach sprawują taką rolę naczelnego ogłupiacza i tak już wystarczająco ogłupionego społeczeństwa polskiego, któremu się tylko wydaje, że jest świadomy i demokratyczny. Nie. Jest otumanione jak ci Egipcjanie, którzy nosili bloki i zdychali pod tymi blokami na szczyt piramid, bo kapłani egipscy, którzy posiadali wiedzę o zaćmieniach słońca, nie dzielili się tą wiedzą, tylko straszyli ich. Jak tych bloków nie będziesz nosił, to cię to słońce zajdzie na wieki. No więc chodzili i dźwigali. Tak samo Polacy. Monikę Olejnik włączy, drugi tam Republikę, trzeci coś tam. To co tam powiedzą, powiedzą na przykład Kukiz to złodziej, no znaczy, że złodziej. No to ja, bo przecież Olejnik mówiła. No. Proste. Na tym to polega.
No dobrze, ale jak lud jest taki ogłupiony i nie wie, co się dzieje i manipulowany.
Czasem odnoszę wrażenie, że głupi to jest tak.
Głupi nawet, tak?
Tak.
Czemu ten głupi lud ma rządzić? To może lepiej, żeby ci liderzy partyjni rządzili.
Nie. Żeby lud przestał być ogłupiony, nie mówiąc mocniej, to najpierw trzeba obniżyć progi frekwencyjne w referendach lokalnych, by zaczął mieć moc sprawczą jego głos. Pamiętam, kiedyś rozmawiałem z prezesem Kaczyńskim, przekonywałem go do obniżenia progu referendalnego w referendach lokalnych. Z 30% do 15%. Ja w ogóle nie chciałbym żadnych progów, ale może jest racja, może jakiś tam próg powinien być. Niech będzie nawet 15, byle nie ten zaporowy 30. Bo przecież sami wiecie, ile było referendów w Polsce lokalnych organizowanych, czy to odwołujących wójtów, burmistrzów, prezydentów, czy to takich merytorycznych, dotyczących tam, nie wiem, budowy wiatraków i tak dalej.
I na 100% tych referendów udało jej się ledwie niecałe 10. Ze względu na bardzo wysoki próg frekwencyjny. W Szwajcarii na przykład w ogóle nie ma progów. Oni wychodzą z takiej łacińskiej zasady absens carens, czyli nieobecny nie ma głosu. No i wrócę do tego przekonania prezesa Kaczyńskiego do tego. On początkowo nie chciał się zgodzić, mówi: słuchaj, no ale jeżeli wprowadzimy obniżymy ten próg, to tak zmanipulują bogaci ludzie, ma jakąś obsesję na punkcie bogactwa ludzi, to tak na marginesie, bogaci ludzie zmanipulują chłopów, chłop nie pójdzie do tego referendum i wybudują mu drogę przez środek podwórka. Ja mówię, i o to chodzi, niech mu wybudują. On mówi, no to znaczy jak to o to chodzi? Ja mówię, bo następnym razem pójdzie, żeby mu nie zrobili dwupasmówki. I w ten sposób uczą się ludzie odpowiedzialności za państwo, ale oni się jej nauczą dopiero wtedy, kiedy mają świadomość, że ich głos się liczy, a nie, że idziesz 50 raz z rzędu na jakieś referendum i nigdy ten próg nie jest osiągnięty. A aktywnej społeczności jest raptem 5-15%, nie więcej. W Szwajcarii, do tych, o których wspominałem, do referendów lokalnych, bo tam są oczywiście też krajowe, cały system jest oparty na referendach, do referendów lokalnych przychodzi między 5 a 15% ludzi. Ale to jest 15% elity. U nas jej nie ma w ogóle. U nas jest masa, łatwa to jest to społeczeństwo, w jakim my żyjemy, to jest społeczeństwo, to jest marzenie Lenina. Jednostki odtwórcze, łatwe do zmanipulowania, kolorową reklamą, ładną spikerką albo ładnym spikerem. I tyle, tak to wygląda. Aha, i co bym zmienił? No, tak jak powiedziałem, rok później bym po pierwsze startował, czy jakiś czas później.
Ale nie było rok później wyborów.
No nie było, no więc musiałem iść tak jak idę. Jak dostałem 20% potem to, co mnie zawsze śmieszyło wręcz, na początku irytowało. Kukiz z 20% sprzeniewierzył 16 czy tam nie, jeszcze tam, czyli 12% poparcia, bo dostałem około 8. Jak można w ciągu 4 czy 5 miesięcy sprzeniewierzyć? Nie. Rozpoczął się frontalny atak mediów tak lewicowych, jak i prawicowych, bo on ma takie postulaty, które mogą nam ukrócić to porozumienie magdalenkowe, jak one, nie daj Boże, wejdą w życie. Na tym to polega i trzeba w niego walić. Pierwsza rzecz, PiS, pamiętam, na ich zlecenie było zrobione, Kukiz ukradł mieszkanie w Warszawie. Wyłudził. Oni nie patrzyli na to, że brałem udział od Gronkiewicz-Waltz wyłudził. Nie brali pod uwagę tego ci propagandziści, chyba Super Express wtedy taką przeprowadził akcję, nie brali pod uwagę propagandziści, że ja byłem jednym ze współorganizatorów referendum odwołującego Gronkiewicz-Waltz Tylko to pominęli, tylko że tutaj się dogadał i ukradł. A ja tam w tym mieszkaniu mieszkałem tam 20 parę lat, no to zresztą nie będę się tłumaczył, no po prostu to było nasze mieszkanie, które wykupiłem tak jak wszyscy inni ludzie wykupili w bloku mieszkania. Więc propaganda jest w stanie zrobić wszystko, z pani lekkich obyczajów zakonnica, z zakonnicy odwrotnie. Najgorsze jest to, że ludzie w to wierzą. Ludzie w to wierzą. Ja nawet zapisałem sobie i czytałem taką książkę, znaczy przeczytałem, przeglądałem, nie czytałem, taką książeczkę, ale to nie na tej kartce zapisałem. W każdym razie Polska do potęgi, polecam wszystkim tę książkę. I tam w słowie wstępnym jest jedna rzecz dla mnie przepiękna, przepiękna. Jest napisane, że w obecnych czasach największym objawem patriotyzmu jest, jak on to napisał pięknie, przepraszam sekundę, jest walka ze swoją niewiedzą. Po prostu musisz się uczyć, musisz poznawać. A ludzie niestety, nie wiedząc nic, wypowiadają się na każdy temat. Przy okazji krzywdząc swoich tam różnych ludzi dookoła.
Ja rozumiem te argumenty, że rzeczywiście w wyborach do Sejmu nie da się wystartować, nie mając dużej partii, no bo te wszystkie problemy formalne. No ale mamy też wybory do Senatu, które są jednomandatowe. Żeby w nich startować, nie trzeba mieć partii, zgłosić się może praktycznie żaden. To czemu w Senacie nie ma tego efektu, że startują ludzie samodzielni, niezależni, że też w Senacie większość zawsze ma Platforma albo PiS?
W Senacie są co prawda jednomandatowe okręgi wyborcze i ten Senat, no sam doskonale wiesz, on jednak mimo wszystko troszkę inaczej funkcjonuje niż Sejm. Jest troszkę bardziej mimo wszystko rozluźniony. To nie jest oczywiście tak, jak powinno to wyglądać, ale mimo wszystko jest tam inni też ludzie się do tego Senatu dostają. Często na zwieńczenie kariery, a nie żeby zrobić karierę jak w parlamencie, a nie nauczyciela WF-u. Z całym szacunkiem dla nauczycieli WF-u. Ale tak, jednomandatowe okręgi wyborcze sprawdzają się jedynie co do w pewnych jak gdyby takich ramach też frekwencyjnych. Maksymalnie 100 tysięcy ludzi, czyli poseł z powiatu. Dlatego, że wtedy delikwenta znasz osobiście, wiesz, że człowiek, którego media opisują jako kochającego rodzinę, to tak naprawdę kanalia, która o drugiej w nocy wraca pijana z domu publicznego i tłucze żonę, bo to po prostu widzisz. A Senat ma z kolei okręgi ponad 300 tysięcy jest na jeden okręg. Bardzo łatwo jest zmanipulować. I zresztą zawsze w tych i owach również te partie polityczne będą miały wpływ na to, czy ty poseł.
To tak jak w Wielkiej Brytanii.
Z całą pewnością. Ale mimo wszystko partie polityczne mają wtedy też inny charakter, bo on nie jest ten poseł nominatem wodza, Ale nominatem jednak tej swojej lokalnej społeczności. W pierwszej kolejności musi słuchać głosu lokalnej społeczności, żeby potwierdzić bądź nie linię polityczną wodza, albo przynajmniej mu wytłumaczyć, moja społeczność oczekuje czegoś innego. Jeżeli ja teraz zagłosuję wbrew tej społeczności, to w przyszłej kadencji tracimy tego posła, nasza partia traci posła w tym moim okręgu. Na tym to polega. Zresztą jeszcze inaczej powiem, Sławek, to nie o to nawet chodzi, ja się nie upieram przy tych JOW-ach. Ja o JOW-ach mówię tylko z jednej kluczowej przyczyny, z jednego podstawowego
Ty się nie upierasz przy JOW-ach, naprawdę?
nie upieram się przy JOW-ach jako formie ordynacji większościowej. Tylko mówię JOW, bo nie ma bardziej prostej i zrozumiałej, bardziej łatwiejszej do zrozumienia ordynacji niż to, że mówisz ludziom, wygrywa ten, kto dostaje najwięcej głosów. Tego ludzie nie rozumieją, a co dopiero jak ja zaczął mówić o STV na przykład, o tam D'Hondcie, o zniesieniu D'Hondta, o bezprogowości i tak dalej. To jest głupie język, do końca. Więc mówiłem o tym JOW. Mnie generalnie chodzi o jedną rzecz, by wprowadzić taką ordynację wyborczą, gdzie nie potrzebuję partii politycznej do tego, by móc startować w swoim okręgu. O to mi chodzi. O nic więcej. Partie zawsze będą, były, są i będą, no bo tak jest po prostu skonstruowane całe to życie polityczne. Ale chodzi o to, żeby partie nie stały ponad obywatelem, tylko żeby były, ja wiem, że to są takie romantyczne marzenia rock'n'rollowca, że tak powiem, ale wierzę, że taką rzecz, że można się zbliżyć do tego ideału, chociażby tak jak w Australii również, czy w Nowej Zelandii, ale tak jak w Szwajcarii.